Cześć. Chciałbym Wam pokazać, jak mam u siebie podłączony przepływowy podgrzewacz wody firmy Kospel. Może niektóre osoby się zastanawiają nad zakupem takiego podgrzewacza. Yy, używam go z żoną już jakieś dwa i pół miesiąca. No, jesteśmy bardzo zadowoleni. Yy, od razu powiem, że koszt zużycia energii yy, takiego podgrzewacza, nas jest trzech, powiem, że wynosi około sześćdziesiąt złotych. Porównując do takiego bojlera, ja mam tutaj taki stary bojler jeszcze, sto dwadzieścia litrów. Nie mamy na prąd. Kiedyś używaliśmy na prąd, ale się zepsuł. To jakieś sto do stu dwudziestu złotych trzeba doliczyć do rachunku. No oczywiście wiadomo, taki boiler musi być, żeby było najbardziej ekologiczne, musi być podłączony cały czas, żeby tą wodę utrzymywał. No ale wiadomo, on cały czas musi pracować. Ta grzałka cały czas musi grzać tą wodę. Podgrzewać. Taki podgrzewacz zużyca, zużywa energię tylko i wyłącznie w momencie odkręcenia kranu w domu, w łazience bądź w kuchni. I w tym czasie, podczas użytkowania, tylko i wyłącznie w tym czasie pobiera energię. To jest podgrzewacz trójfazowy, czyli na siłę od dziewięciu do piętnastu kilowatów. Ja mam ustawione na dwanaście kilowatów i to w zupełności wystarcza. Jak widać, mam ustawione czterdzieści stopni i to też wystarcza w zupełności i do prysznica, i do kuchni, i do umycia rąk. Mam go umiejscowione w piwnicy. Mi to tak pasowało, ponieważ u góry bezpośrednio zaraz tutaj mam łazienkę i kuchnię. Tutaj te rurki idą od razu, są, mam zasilanie podłączone, z tej strony mam podłączone zasilanie, z tej strony mam podłączone zasilanie do kuchni i łazienki, już podgrzanej wody. W tej chwili jest zakręcone, ponieważ już jest sezon grzewczy i używam wody ciepłej z pieca. Za chwilę pewnie go wyłączę całkowicie w skrzynce z bezpiecznikami. Teraz tak, tutaj mam zasilanie podłączone z wody, która idzie z rury, która idzie z bojlera.
Yy, przepraszam, wody, która idzie normalnie z wodociągów, zasilanie wody, a podłączoną wodę ciepłą mam do rury, która idzie od bojlera, z tym, że jak podgrzewacz jest w, w trybie działania, to jest zakręcony zawór na bojlerze. Ten zawór zamykam i wtedy tutaj zawór otwieram, ten, który jest teraz zamknięty, i w momencie otwarcia kranu w łazience lub w kuchni on się z automatu włącza. I w momencie zakręcenia on się wyłącza. On działa na zasadzie, to jest elektroniczny podgrzewacz. Wybrałem z tego względu elektroniczny, ponieważ taką, jaką ustawię sobie temperaturę, taką, taka temperatura wody będzie leciała z kranu, plus minus jeden stopień. On działa na zasadzie, tam jest wszystko bardzo ładnie opisane w instrukcji obsługi. Każda osoba, chociaż trochę, która majsterkuje sobie w domu, się zna na takich różnych rzeczach, powinna sobie bez żadnego problemu poradzić. Ba- bardzo ładnie Kospel ma opisane, można wszystko według instrukcji zrobić, odpowietrzyć, podłączyć. Od elektryki po hydraulikę wszystko sobie każdy powinien sam poradzić. Tutaj można, po wciśnięciu tego przycisku, można sobie ustawiać różne parametry, wchodzić, można ustawiać temperaturę. Także jest bardzo wszystko intuicyjne i bardzo ładnie opisane. Tam wyświetla ustawioną moc, wyświetla temperaturę wody w locie, temperaturę wody na wylocie, takie różności, wszystko w instrukcji mają dobrze opisane. Co tu jeszcze powiedzieć? No, zasilanie mam podłączone bezpośrednio ze skrzynki na bezpieczniku. Tutaj idzie w tym peszlu, to mam ładnie pociągnięte. Zabezpieczenie mam ładnie dwa zawory, w razie jakby coś się działo, zamykam. Zrobiłem od góry, ponieważ chciałem, żeby te rury szły górą, jak najwyżej sufitu. Po pierwsze, żeby nie przeszkadzały, bo mam tutaj opał i jak będę wrzucał opał, chciałbym, żeby nie były narażone na uszkodzenia. A po drugie, chciałbym, żeby były jak najkrótsze, żeby ta woda jak najszybciej ciepła dopływała do łazienki i do kuchni. Czyli w tej chwili, jak odkręcę kran, To trzeba czekać jakieś dziesięć piętnaście sekund, żeby ta woda już zaczęła lecieć ciepła. No ale to jest normalne, jak na przykład grzejemy wodę w piecu i używamy z bojlera, no to też wiadomo, ta woda musi troszeczkę czasu potrwać, żeby doleciała ciepła. Jeszcze co chciałem powiedzieć jeszcze? Na pewno wszystkiego nie powiem. Chciałem jeszcze zaznaczyć, może wrócę do tego, że są podgrzewacze hydrauliczne i elektroniczne. Hydrauliczny działa na tej zasadzie, że jak odkręcimy kran delikatnie, to poleci gorętsza woda. Jak odkręcimy kran mocniej, to poleci chłodniejsza woda. On reguluje temperatury wody na zasadzie odkręcania kranu w łazience lub w kuchni. Im mocniej odkręcimy kran, tym woda poleci chłodniejsza. Im słabiej, tym cieplejsza. A elektroniczny nie ma znaczenia, jak odkręcimy kran, czy mocniej, czy słabiej. On będzie regulował temperaturę tak, jak ustawimy. Czyli ustawimy czterdzieści, to on będzie plus minus ten jeden stopień, taka woda poleci w kranie. Także mam ustawione na czterdzieści stopni, moc dwanaście kilowatów i starcza w zupełności. Podczas